Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na buraczki z papryką. Buraczki przygotujemy sobie do słoików na zimę. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Buraczki wychodzą bardzo smaczne. Jeśli spróbujecie, nie będziecie już chcieli zjeść żadnych innych. A teraz pokażę Wam, jak je zrobić. Do starcia warzyw możecie użyć tarki na tych grubszych oczkach, albo możecie użyć maszynkę do mielenia. Ja mam tutaj takie ostrze do warzyw. Albo maszynka, albo tarka. Jak wolicie, co macie. Muszę teraz poobierać buraki. Już są ugotowane. Jeszcze raz powtórzę Wam składniki. pięć cebul, pół kilo papryki i trzy kilo buraczków. A ja robię porcje wszystkie razy trzy. Cebule już mam poobierane, papryki umyte, wydrążone i pokrojone na takie kawałki, żeby było nam lepiej i szybciej zmielić, bo ja będę mielić w maszynce. Obrałam ugotowane buraczki już ze skórki i tutaj pokażę Wam pierwszy sposób. Trę na tarce na tych grubych oczkach. Teraz zetrzemy sobie przez maszynkę paprykę i cebulę. Cebulę możecie przekroić na pół, wtedy maszynka lepiej Wam to zmieli. Mielimy. Tutaj mam paprykę z cebulą. Już przetarłam ją przez maszynkę. Jeśli nie macie maszynki, możecie to zrobić za pomocą tarki. Pamiętajcie, pięć cebul i półtora kilo papryki. Ja składniki zrobiłam razy trzy. Wyszła mi taka micha. Tutaj już mam ugotowane, obrane i starte buraczki. Ja starłam buraczki na tarce, ale możecie również dobrze od razu zrobić to przez maszynkę, jak wolicie. A teraz będziemy robić zalewę. Do sporządzenia zalewy potrzebujemy na trzy kilo buraczków potrzebujemy cukier, jedna trzecia szklanki, sól, jedna łyżka, olej, pół szklanki, ocet, pół szklanki. To jest na jedną porcję. Możecie to pomnożyć tyle, ile razy robicie. Dwa razy, trzy razy, cztery razy. Jak dużo chcecie zrobić tych buraczków. Ja robię razy trzy. Potrzebujemy taki duży garnek, żebyśmy zmieścili naszą zalewę, bo później dodamy nasze warzywa. Więc teraz tak, daję półtorej szklanki octu, ponieważ ja robię razy składniki razy trzy. Na dziewięć kilo buraczków. Półtorej szklanki octu, trzy łyżki soli trzy czwarte szklanki cukru. Całość wstawiłam na kuchenkę na gaz i musimy to wymieszać, żeby nam się ten cukier, ta sól rozpuściła. Za chwilkę jeszcze dodam olej, półtorej szklanki oleju. Dodaję półtorej szklanki oleju. Mieszamy do rozpuszczenia soli i cukru. Następnie, gdy już mamy lekko podgrzane, dodajemy całą tą paprykę z, ce- z cebulą zmieloną. Przemieszamy. Dodajemy ją do naszej zalewy. Chwilę pogotujemy, około dziesięć minut i dodamy buraczki. Przykryję i gotujemy około dziesięć minut. Gdy nasze warzywa już się gotują w naszej zalewie, przyszykujemy sobie słoiki. Potrzebujemy słoiki, musimy je umyć, wyparzyć i będziemy przekładać nasze buraczki z papryką do takich, takie gorące od razu do słoików i zamykać. Zaparowało. Wszystko się już dziesięć minut gotuje. Nie wiem, czy będzie widać. Dodaję buraczki. Dodaję i przemieszam. Naprawdę tych buraczków wychodzi cały wielki garnek, więc musicie mieć duży garnek, jeśli robicie porcję razy trzy, tak jak ja. Całość się gotowała już około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, wystarczy w zupełności. I gorące, takie gotujące się buraczki bezpośrednio wkładamy do wyparzonych słoików. Słoik wycieramy dookoła, musi być suchy, czysty i zamykamy od razu dekielkiem, taki gorący słoik jeszcze. Buraczki już są powkładane do słoików, wyszło mi trzynaście słoików, to są takie większe słoiczki. Jeśli zrobicie w tych mniejszych, około dwadzieścia sześć sztuk powinno Wam wyjść. Buraczki są przepyszne. Polecam Wam bardzo serdecznie. Idealne do obiadu. Kochani, za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Jeśli spodobał Wam się film, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o komentarzu. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć!